Witam ponownie. Pamiętamy, że ostatnio Sam dostał się do Mati, natomiast Hanna potrzebuje nowych koordynat. Ma stare koordynaty, które znaleźliśmy w tunelach Boscha. Jak obliczyć nowe? Otóż spotkaliśmy się już z dwiema tabliczkami, na których były koordynaty na pływające wyspy i na tunele Boscha. I tam były i stare koordynaty, i nowe. Wykonujemy więc odejmowanie od nowych, odejmujemy stare. W obu przypadkach wychodzi nam ten sam wynik. siedem, osiem, dziesięć minus siedem, dziesięć, pięć dla tego symbolu i trzy, cztery, siedem minus trzy, sześć, dwa. Więc wychodzi nam zero minus dwa, pięć. Taka jest różnica między nowymi koordynatami a starymi koordynatami dla tego symbolu. Z kolei dla symbolu drugiego yy, mamy analogicznie dziewięć, dwa, dziewięć minus dziewięć, jeden, pięć i sześć, dziewięć, jedenaście minus sześć, osiem, siedem. I wychodzi zmiana zero, jeden, cztery między koordynatami starymi a nowymi. Więc yy, skoro tutaj mamy stare koordynaty, to tę zmianę nie odejmujemy. Właściwie odejmujemy odwrotność, czyli dodajemy zmianę do starych koordynat, aby otrzymać nowe koordynaty. Więc do dziesięć, jeden, dziewięć, to są te koordynaty, które znaleźliśmy w tunelach Boscha, dodajemy zero minus dwa, pięć, otrzymujemy więc dziesięć minus jeden, czternaście. To dla tego symbolu. Natomiast koordynaty dla tego symbolu stare trzy, dwanaście, dziesięć, dodajemy do nich zero, jeden, cztery i otrzymujemy trzy, trzynaście, czternaście. Ale ponieważ operujemy ciągle na dwunastkowym systemie liczbowym, więc nie może być czegoś takiego jak trzynaście czy czternaście tutaj, czy nawet minus jeden. Dlatego musimy to zmienić na liczby w dwunastkowym systemie. Wiecie, ta, ta czternastka oznacza potęgę zerową. dwanaście do potęgi, generalnie cały wzór, trzy, trzynaście, czternaście w tym wypadku. To jest coś takiego. trzy razy dwanaście do potęgi drugiej plus trzynaście, to jest błąd, bo nie może być, razy dwanaście do potęgi pierwszej, plus czternaście razy dwanaście do potęgi zerowej. Ponieważ jednak potęga zerowa może się zamknąć na jedenastu. Jeśli jest dwanaście, to to przechodzi już do potęgi pierwszej. Więc zabieramy tę całą dwunastkę z potęgi zerowej, zostaje dwójka, a ta dwunastka przenosi się do potęgi pierwszej. dwanaście do potęgi dwanaście razy dwanaście do potęgi zerowej to jest dwanaście i ono wynosi tyle samo co jeden razy dwanaście do potęgi pierwszej. Dlatego dwunastka w potędze zerowej jest niczym innym niż jedynką w potędze pierwszej. Dlatego do tych trzynastu, które mieliśmy w potędze pierwszej, dodajemy tę jedynkę, którą przenieśliśmy z potęgi zerowej i mamy czternaście. Ale ponieważ znów czternastka jest większa od maksymalnej liczby, jaka tu może być, czyli jedenastki, To znów dwójka nam zostaje, natomiast ta dwunastka z potęgi pierwszej zmienia się w jedynkę w potędze drugiej. I tu dochodzimy do sedna sprawy. Nie wiem, czy to jest celowo zrobione, czy nie, ale pewnie celowo. Ale ta potęga druga musi zostać niezmienna. I wszystkie nadwyżki z potęgi pierwszej, one rozpływają się w powietrzu i nie trafiają do potęgi drugiej. Więc potęga druga pozostaje trójką. Natomiast potęga pierwsza jest dwójką, potęga zerowa jest dwójką. trzy, dwa, dwa mamy więc. Tak, z trzy, trzynaście, czternaście zostaje nam trzy, dwa, dwa. Operacja na systemie dwunastkowym z modyfikacją polegającą na tym, że druga potęga musi pozostać niezmienna. Analogicznie robimy dla tego symbolu. Mamy tutaj po dodawaniu dziesięć minus jeden, czternaście. Raz, że nie pasuje nam minus jeden, dwa, że nie pasuje nam czternastka. Zróbmy więc coś najpierw z tą czternastką. To samo, co robiliśmy poprzednio. Yy, czyli z czternastki zostaje dwójka, natomiast dwanaście razy dwanaście do potęgi zerowej, czyli w systemie dziesiętnym dwanaście, przechodzi nam do potęgi pierwszej i z minus jedynki zmienia się w zero. Więc tutaj już nie ma problemu, zostaje nam dziesięć zero dwa. Mamy więc dla tego symbolu dziesięć zero dwa ustawione. Ustawiamy więc, tak, dziesięć na tej tarczy, zero na tej tarczy i dwa na tej tarczy. Natomiast dla, dla tego symbolu mamy trzy na tej tarczy, dwa na tej tarczy i dwa na tej tarczy. Sprawdzamy, czy wszystko dobrze obliczyliśmy. Zdaję sobie sprawę, że to trochę zamieszałem z tłumaczeniem, ale naprawdę trudno jest tłumaczyć matematykę na <laughs> matematykę na język polski dokładnie. Gdybym miał tabliczkę z liczbami na tablicy, to wszystko inaczej wygląda, wszystko się ładnie tłumaczy. Natomiast tu jeszcze do tego dochodzi system dwunastkowy, który nawet pewnie nie wszyscy znają. Ale trafiliśmy już do Mati chyba. Coś jest nie tak. Ta macka nie sięgnęła tam, nie zaczepiła się o nic, a powinna. Wychodzimy więc. Próbujemy coś z tą macką zrobić, żeby ona tak z nami nie pogrywała sobie okrutnie.
O i tu będzie taka zagadka losowa. Dwie zagadki losowe będą. Obraz jest zamazany. A tutaj mamy soczewki. Grube, trzy grube i cztery chude. I tak samo jest tutaj. Trzy grube, cztery chude. Cienkie, no, chude. Niech będą cienkie, cztery cienkie i trzy grube. Jedne zwiększają ostrość, drugie zmniejszają. Ale mimo że to zagadka jest losowa, to jest jeden łatwy sposób na jej rozwiązanie. Wyjmujemy po kolei soczewki, najpierw z pierwszej, później z drugiej skrzyni, od lewej do prawej, sprawdzając po każdej zmianie ostrość. Jeśli jest strzałka w dół, to znaczy, że wyjmujemy dobrze i dalej robimy to, co do nas należy. Jeśli strzałka zmieni się na, na tę, na strzałkę w górę, to odkładamy soczewkę, którą, którą wyjęliśmy i wyjmujemy następną. Do dzieła więc. Wyjęliśmy pierwszą, strzałka zmieniła się na górną, więc ją wkładamy, wyjmujemy drugą. Strzałka jest nadal górna, znów wkładamy, wyjmujemy trzecią. Strzałka jest dolna, więc wszystko gra, wyjmujemy czwartą. Strzałka dolna, wszystko gra, wyjmujemy kolejną. Strzałka dolna, już zarys obrazu, wszystko zmierza ku dobremu. No niestety teraz wkładamy, wyjmujemy kolejną, wkładamy, bo pojawiła się strzałka w górę. Strzałka w górę, więc znów soczewkę wyjętą trzeba włożyć. Wyjmujemy więc następną. Strzałka w górę jest źle, wkładamy ją, wyjmujemy drugą. Strzałka w górę, więc ciągle źle zrobiliśmy, wkładamy ją, wyjmujemy trzecią. Strzałka w górę, ale obraz lepszy, mimo wszystko najważniejsze, że strzałka jest w górę, więc musimy ją włożyć z powrotem i wyjąć czwartą. Strzałka w dół jest wszystko dobrze, wyjmujemy kolejną. Strzałka w górę, więc odkładamy ją na miejsce, wyjmujemy przedostatnią. Obraz jest właściwy. To była zagadka losowa, więc... ale za, za pomocą tego systemu rozwiążecie ją bez problemu. <laughs> Nawet rym. Teraz mamy jednak gorszą sytuację. Kolejna losowa zagadka, tym razem na spostrzegawczość. Coś podobnego do, do alfabetu Morsa. Tu nam się będą pojawiać mignięcia białego światełka, długie i krótkie. I musimy, musimy zapisać sobie dokładną sekwencję. Długie, trzy krótkie, długie. Zaraz, na początku był, był jeden długi, później trzy krótkie, a później chyba dwa długie, dalej już nie wiem. Długi.
Moim zdaniem to tak szło. Jeden długi, trzy krótkie. Dwa długi, dwa długie, jeden krótki. No ale żeby się przekonać, to trzeba zajrzeć do sterowni. Tam jest urządzenie, z którego jeszcze nie korzystaliśmy. No. Właściwie to, żeby wejść do sterowni, to trzeba wejść do windy, a nie wdrapywać się na górę. A to nie jest taka łatwa zagadka, bo trzeba to uważnie, uważnie wszystko dojrzeć. Czasem niełatwe jest rozszyfrowanie tego.
Nie macie pojęcia, co robicie. Nie, nie idźcie tam. Zabijecie nas. Tłumaczenie nie oznacza jedynie wędrowca, ale także dobrego sługę. Jego podstawowym zadaniem jest
Znów dobry słuwiec, dob, <laughs> dobry słuwiec, dobry sługa wędrowiec. Ale teraz y, mamy za zadanie ustawić jakoś tę, tę sekwencję, którą przed chwilą widzieliśmy. Dobra, więc mówię, jak to wygląda na tę chwilę. I tu jest ilość tych mrugnięć światełka. siedem ja naliczyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A tutaj ustawiamy, czy jest długi. Długi to jest na górze. Krótki jest na dole. Góra, trzy razy dół, dwa razy góra i dół. Teraz wciskamy to. Odwrotnie. Trzeba było. Więc jednak długi jest na dole. Ale nic się nie dzieje. Czyli coś chyba jest nie tak.
Lamaj kelas on tu matia kelas. Sowennages, sowennages matia.
Tak, tak. Użyj lampy sygnalizacyjnej, aby odtworzyć zanegowaną sekwencję sportu. Zanegowaną do tej, którą tam widać.
I to jest bardzo ważne, to jest wskazówka do zadania. Zanegowaną sekwencję. Co to znaczy, że zanegowaną? Czyli tam, gdzie mieliśmy długie sygnały, musimy je tutaj wklepać jako krótkie sygnały. Czyli mieliśmy jeden długi, trzy krótkie, dwa długie, krótki. Zamieniamy więc to na jeden krótki, trzy długie, dwa krótkie i długi, ale to nie wszystko, bo musimy jeszcze je odwrócić. Czyli zamieniamy kolejność. Najpierw mamy jeden długi, później dwa krótkie, trzy długie i jeden krótki. I tak je wprowadzamy. To jest ta negacja. Więc tak, jeden długi, dół jest dobrze, dwa krótkie, dobrze. Później trzy długie, dobrze i jeden krótki. Powinno być dobrze. Udało się mu, słuch mnie nie zawiódł tym razem i wzrok. Przede wszystkim wzrok, nie słuch.
Udało się. Co teraz? Iść do przodu czy zawrócić? To może być pułapka.
Albo jakaś próba. Z tego co wiemy, ten, jak oni go nazywają, wędrowiec albo dobry sługa, może być kluczem do wolności. Nie możemy tak po prostu bezczynnie czekać.
Nie możemy bezczynnie czekać, to prawda, no skoro tu jesteś, to głupio by było zawrócić, Haniu. Dlatego pora udać się już na Matię. Matia chyba najbardziej tajemnicza kraina.
Dzięki Bogu. Musicie nam pomóc. Matia to nie tylko system obronny, to system opiekuńczy, kulturalne serce tego ludu. Postępuje właściwie. Matia miała umożliwić Argilanom powrót zaraz po ustąpieniu zagrożenia. Ale stało się inaczej. Niektórzy Argilanie sprzeciwiali się izolacji, nawiązując kontakt z nami. Znaleźli sposób porozumienia się z wymiarem więziennym. Nie mieliśmy pojęcia, że Matia ich też zacznie uważać za zarażonych i uzna likwidację całej populacji za ostateczne rozwiązanie. Wędrowiec nie jest żadnym skarbem, okazał się po prostu maszyną zagłady. Matia nie może zrozumieć, że nie chcieliśmy grabić ani niszczyć, tylko prowadzić badania, pomagać, próbować nawiązać kontakt. Nie wie, że Argilanie chcą.
No, przepraszam za to, co powiem, ale ten aktor mi kojarzy <laughs> się bardziej z... no, z pewnego rodzaju filmami. No, przepraszam go bardzo, ale taki ma bardziej uwodzicielski wyraz twarzy i wygląda na bardzo zadowolonego. Trochę nie pasuje moim zdaniem.
Możemy to sobie przerysować, chociaż słabo są widoczne te znaki, ale one nam nie pomogą w niczym. Po prostu wykręcamy ten kluczyk i zabieramy go. Widzimy, mamy w ekwipunku. No i pora udać się na spotkanie z Matią. Najpierw zjedziemy sobie piętro niżej, czyli minimalnie w dół pociągniemy to. Wepchniemy właściwie. Tu są zamknięte drzwi. Tak, nic się nie dzieje. To sobie przerysujmy. Zresztą nie musimy przerysowywać, bo widać, że ten symbol na tej naszej tabliczce odpowiada temu symbolowi na drzwiach. To musi coś, coś oznaczać, ale idziemy dalej. Tu są drzwi. Jest kolejny symbol. Ten symbol już sobie koniecznie przerysujmy. Tak, to coś jak młotek. I przerysujmy sobie, o, tę sekwencję tych symboli. To jest istotne. Więc taki symbol, taki, taki i taki. Nie wiem, czy to jest losowe, czy nie, ale radzę przerysować. To jest już właściwa kombinacja, więc te drzwi można otworzyć. Tam jest taka zagadka, ale zajmiemy się nią później, tak sugeruję. Możemy teraz sobie pójść tam w kierunku torów. To jest symbol odpowiadający stacji naszej. Więc też go przerysujmy. Widzimy, można wciskając ten przycisk przywołać ten wagonik. No i jak widzimy, mamy ten sam symbol. O, tu możemy zmieniać symbole, jak chcemy jechać do jakiejś stacji. Na razie zostajemy w tym miejscu, no ale to sobie przerysujcie. Dobra. Wracamy do windy znów. Spróbujemy zjechać tym razem na sam dół.
Ej, tu mamy takie piękne miasteczko czy wioskę z domkami. Świetnie to wygląda. Mamy też most. Próbujemy go uaktywnić, ale niestety nie domyka się. Nie wiadomo dlaczego. Też być może zagadka losowa. No i tak, będziemy pewnie musieli tam wejść.
Ktoś tam jest. On nie wygląda na ducha.
W takim razie co tutaj robi?
To pewnie jeden z naukowców. Trzymają go w celi.
Tu jest woda, więc nie możemy w tej chwili się tu dostać. I tu będzie potrzebne współdziałanie. Z, razem z Hanną załatwimy sprawę. Wchodzimy więc do wagoniku. Zapamiętaliśmy symbol, który odpowiadał stacji, to był ten. Znaczy stacji tej, na której trzeba się zatrzymać. Tam, tam gdzie jest Sam. I biegniemy więc do niego. Możemy się jeszcze porozglądać tutaj, bo widoczki są ładne, tło też jest ładne. I biegniemy do Sama, żeby mu pomóc. Jak mówiłem, jest kilka tych zagadek ze współdziałaniem dwóch postaci. I zjeżdżamy tam w dół do Sama. Na sam dół. I tak, tutaj cała zagadka tej wody polega na tym, że tu jest kółko do jej odkręcenia. I zobaczcie, przekręcę kółko, Sam tam wejdzie i może przejść dalej. Ale jeśli tylko Hanna odejdzie stąd, znów jest woda. Więc ona musi to kółko bez przerwy przytrzymywać, bo inaczej Sam nie da rady tam wejść. No, przekręć nim.
Nie uwolnicie mnie, szkoda próbować. Jestem Charles Santo, członek grupy Tomlina. Namówiłem ich, by to wzięli. To nie była kradzież, zrozumcie, prowadziliśmy badania. Nie wiedzieliśmy nic o Mati. Ale zgadzałem się z Tomlinem, że przy tej technice muszą być systemy obronne. Chcieliśmy je jakoś uaktywnić. Powinniśmy wiedzieć. W tekstach Angeli wędrowiec był także zwany bezcennym skarbem. Wiedziałem, że skarb tłumaczy się też jako ostateczny dar. I że starsza nazwa, dobry sługa, może odnosić się do funkcji zagłady. Ocalić planetę, ocalić mieszkańców albo zniszczyć wszystko. Daleko dotarliście. Może macie jeszcze szansę. Richard Hovis też tu był. Nie pomógł mi, ale sporo odkrył. Ta wioska, Matiani, przemieszcza się między wymiarami, jeśli zna się odpowiednią sekwencję przejścia. Jej przemieszczanie jest ważnym elementem protokołu dostępu. Tak twierdził. To ma coś wspólnego z domami. Trzeba wejść do każdego dwukrotnie, a wyjść tylko raz. Był z siebie dumny, bardzo podekscytowany. Dwukrotnie wejść, raz wyjść. Wreszcie odkrył, jak dotrzeć do wędrowca. Tam, po drugiej stronie tamy. Podobno poznał ich systemy zabezpieczające. Ale nic nie zdradził. Twierdził, że byliśmy w błędzie, że uwolnienie wędrowca mogło zniszczyć wszystko. Cóż, mnie nie przekonał. Słuchajcie, odblokujcie go i zobaczymy. Hovis obiecał wrócić, ale nie wrócił. Może wam się uda coś odkryć. Jeśli tak, wróćcie po mnie. Obiecajcie wrócić.
Cóż, gość miał mimikę bardziej zbliżoną do gangstera niż do doktora, naukowca. Ale ważny jest jego przekaz. Do każdego domku trzeba dwa razy wejść, ale tylko raz z niego wyjść. Co to może oznaczać? Dobra, i znów współdziałanie. Mamy bohaterów. Czy można to zrobić jedną osobą, ale tak będzie łatwiej.